Trzask tarcz, zapach potu i żelaza. Pył osiada na twarzach ludzi, których ciała dawno zapomniały, czym jest odpoczynek. Wojownicy Rzymu maszerują kamienistą drogą, pokonując dwadzieścia pięć kilometrów dziennie. Na ramionach czterdzieści kilogramów ekwipunku, za plecami miecz, tarcza i kociołek. Właśnie ten kociołek często decydował, czy legion przeżyje, czy upadnie. W nim kipiało to, co ratowało od głodu i zmęczenia. Prosta, lecz niemal święta kasza, bez której Rzym nie zbudowałby swojego imperium. Ale jak jedno danie mogło utrzymać w szeregach całą armię? I dlaczego archeolodzy do dziś spierają się, z czego dokładnie się składała? Odpowiedź ukryta jest nie w książkach, lecz w węglach pradawnych ognisk znalezionych pod Neapolem i w Brytanii. Rzymskie legiony nie tylko jadły, one przestrzegały surowego rytuału żywienia, stworzonego dla przetrwania. Historyk Polibiusz pisał, że dyscyplina zaczynała się nie od miecza, lecz od pożywienia. Każdy legionista otrzymywał ziarno, około dziewięćset gramów dziennie, ale nie w formie chleba, lecz w formie surowego produktu, który musiał sam rozetrzeć, ugotować i zjeść. Była to puls, rzymska orkiszowa kasza, gęsta kasza pszenna, którą nazywano sercem legionu. Orkisz nie tylko kasza, lecz źródło powolnej siły. Jej ziarna rozłupywano między kamieniami, następnie mieszano z wodą, czasem z solą i ziołami. Powstawała masa, gęsta jak glina i gorąca, jak sama Italia latem. Tę kleistą, lepką kaszę legioniści gotowali bezpośrednio na ogniskach obozów. Pachniała dymem i potem, aromatami życia obozowego. Właśnie w niej było paliwo do nieskończonych marszów, do nocnych wart i porannych bitew. Termin puls oznaczał nie tylko jedzenie, lecz system. Był to standard, jak tarcza czy włócznia. Pojedynczy legionista nie miał prawa żądać więcej ani mniej. Każdy otrzymywał dokładnie tyle, ile przypadało według normy ustalonej jeszcze za konsula Camillusa w czwartym wieku przed naszą erą. Orkisz stał się nie tylko pożywieniem, lecz także symbolem równości. Bogaty legionista i biedak jedli to samo. I, jak pisał Liwiusz, Rzym trzymał się nie na chlebie, lecz na kaszy, którą gotowali jego żołnierze. Wyobraźcie sobie zapach nocnego obozu. Płoną smołowe pochodnie, dym snuje się po ziemi. Gdzieś w oddali słychać huk kuźni, gdzie kują żelazo. A nad kociołkami unosi się para zmieszana z głosami setek ludzi, którzy wiedzą, jutrzejszy dzień będzie ciężki, ale siły da im właśnie ta prosta mieszanka ziaren i wody. Znaleziska archeologiczne potwierdzają, w obozach Rzymian pod Moguncją, Kartaginą i Jorkiem znajdowano zwęglone resztki orkiszu. Nawet po dwóch tysiącach lat zachowały mikrocząstki skrobi, chemiczny ślad rzymskiej dyscypliny.
W każdym z tych odłamków historia milionów kroków i niezliczonych wypraw. A jednak, jak taka prosta żywność mogła zastąpić wszystko inne? Jak wojownicy pozbawieni wina, mięsa i oleju pokonywali setki kilometrów i stawali do walki z niezmienną siłą? Możliwe, sekret tkwił nie w składzie, lecz w rytuale. Każdego wieczoru gotowali puls nie tylko jako jedzenie, lecz jako część obrzędu, akt jedności, gdy cała kohorta żywiła się jednakowo. To przemieniało zwykłą kaszę w symbol armii, gdzie osobiste zacierało się dla ogólnego. Lecz pewnego razu ten rytuał się zmienił. Gdy Rzym stał się imperium, w diecie legionistów pojawiły się nowe produkty, a prosta kasza ustąpiła miejsca bardziej złożonym potrawom. Dlaczego? I jak zmiana diety wpłynęła na siłę legionu? Odpowiedź tkwi w tym, co jedli wojownicy w przededniu największych wypraw, od Galii do Partii, gdy los imperium zależał od jednej łyżki kaszy. Huk kroków na kamiennych płytach. Pył unosi się w powietrzu. Słońce pali, a na horyzoncie tylko błyszczące włócznie i gorąca fatamorgana. W każdym plecaku, obok broni i przyborów, woreczek ziarna. To nie tylko prowiant, to życie. Bez niego legion zamieniał się w tłum skazanych. Legionista niósł ze sobą około trzydziestu kilogramów osobistego bagażu, a większa część nie broń, lecz jedzenie. Ziarno, jego zbroja przeciwko głodowi, jego jedyny gwarant wytrzymałości. Każdego wieczoru, gdy tylko rozbijano obóz, zaczynał się ten sam rytuał. Żołnierze wykopywali doły na ogniska, zbierali suche gałęzie i rozpalali ogień. Bez pośpiechu, niemal w milczeniu. Potem zza pleców wyjmowali mały, żelazny lub brązowy kocioł. Ten przedmiot nazywano patera, miska polowa, z której jedzono, pito i modlono się. Nie miała ozdób, ale była droższa od złota, ponieważ bez niej niemożliwe było przeżycie. Dźwięk, z jakim ziarno spadało do wrzącej wody, był znakiem dla całego obozu. Woda syczała, zamieniając się w gęstą kaszę. Legioniści dodawali tam zioła, kolendrę, seler, czasem nawet szczyptę soli, jeśli się nie skończyła. A jeśli się poszczęści, to kawałek słoniny lub sera zdobyty w najbliższej wiosce. Ale częściej tylko orkisz i woda. Termin posca oznaczał napój, którym zapijano tę kaszę. To była mieszanka wody i octu, kwaśna, ostra, ale orzeźwiająca. Nazywano ją napojem żołnierzy. Współcześni biochemicy potwierdzają, taka mieszanka rzeczywiście gasiła pragnienie lepiej niż czysta woda i zapobiegała zakażeniom.
W upale Galii lub Syrii posca ratowała bardziej niż miecz. Polibiusz pisał, że legioniści żywili się surowo, ale z godnością. Ten racjon, orkisz i ocet, kształtował ich charakter. Smak rzymskiego zwycięstwa nie był słodki. Był cierpki, kwaśny i gorący, jak ich pożywienie. Jeden z archeologicznych obozów pod Windoboną, współczesna Wiedeń, zachował ślady takich kuchni. W ziemi znaleziono dziesiątki małych dołów ogniskowych, a w nich zwęglone kawałki ziaren. Pod mikroskopem badacze określili, że to orkisz i jęczmień, właśnie te kultury, które wspominają Liwiusz i Apian. Rzymianie gotowali kaszę wszędzie, gdzie się zatrzymywali. Od północy Brytanii do Sahary. A teraz jeden ważny obraz. Wyobraźcie sobie szyk sześciu tysięcy mężczyzn, zmęczonych, spalonych słońcem, siedzących w milczeniu w kręgu. Każdy ma kociołek. Nie rozmawiają, nie spierają się, nie świętują. Tylko szelest łyżek i trzask ognisk. To nie uczta, nie biesiada. To akt przetrwania, akt jedności. Tutaj nie ma niewolników i panów. Tutaj są tylko żołnierze i wszyscy mają tę samą łyżkę, ten sam smak. Właśnie to przekształcało rozproszonych ludzi z różnych prowincji w jednolitą siłę, której bali się nawet partyjscy konni łucznicy. Kasza stała się bronią dyscypliny. Jej jednolitość zabijała słabość. Jak pisał Tacyt, Rzymianin uczył się cierpliwości łyżką. Jedzenie było minimalne, ale stabilne. Nawet w wyprawach, gdzie zaopatrzenie zawodziło, każdy wojownik wiedział: ziarno jest, a więc Rzym nie upadnie. Jednak w tym surowym racjonie kryła się i inna strona. Znaleziska archeologiczne pokazują, że w późniejszym okresie, już za Augusta, legioniści zaczęli gotować puls nie tylko z orkiszu, ale i z pszenicy oraz jęczmienia. Czasem dodawano mięso, jeśli wyprawa na to pozwalała. Tak pojawiło się nowe danie – puls militaris, kasza wojskowa, bardziej pożywna i gęsta. To nie był już tylko symbol równości, lecz narzędzie przetrwania w długotrwałych kampaniach. Termin frumentum, tak nazywano rację zbożową, którą wydawano każdemu legioniście, z niej obliczano nawet część żołdu. Jeśli żołnierz tracił ziarno, było to uważane za przewinienie dyscyplinarne, niemal jak utrata broni. Przecież stracić pożywienie oznaczało skazać na zagładę siebie i towarzyszy. Współcześni badacze obliczyli, jedna porcja puls dostarczała około dwóch tysięcy kalorii. Wystarczająco, aby przejść trzydzieści kilometrów z pełnym ekwipunkiem. Był to energetyczny ekwiwalent współczesnych racji wojskowych, ale w przeciwieństwie do współczesnych suchych racji, rzymska kasza wymagała wysiłku. Trzeba było ją przygotować samemu. To nie tylko jedzenie, lecz sprawdzian charakteru.
I właśnie w tej stałości klucz. Gdy słońce zachodziło i w obozie cichł zgiełk, Rzymianin siadał przy ognisku, nabierał łyżką gęstą kaszę i patrzył w ogień. Wiedział, że jutro znowu będzie marsz, znowu upał, znowu zmęczenie. Ale dopóki w kociołku kipi puls, wszystko jest pod kontrolą. Imperium opiera się na tym smaku, ciężkim, dymnym, ale dającym siłę. Z czasem prosta kasza stała się miarą wytrzymałości, niemal symbolem wierności. Kiedy za czasów Trajana armia dotarła do granic Mezopotamii, to właśnie Puls Militaris pomogła przetrwać na bezwodnych ziemiach. Nie wymagała wiele, tylko ognia i trochę ziarna. Było to pożywienie stworzone nie dla przyjemności, lecz dla zwycięstwa. Ale dlaczego Rzymianie, posiadając najbogatsze ziemie, nie pozwalali sobie na luksus w jedzeniu nawet u szczytu potęgi? Dlaczego ich cesarze mogli ucztować w złocie, a żołnierze nadal jedli kaszę niczym biedacy? Odpowiedź kryje się nie tylko w dyscyplinie, ale i w filozofii samego Rzymu, gdzie prostota była uważana za cnotę, a smak drugorzędny wobec obowiązku. Właśnie w tej sprzeczności rodzi się tajemnica, która wyjaśnia, dlaczego rzymska armia pozostawała niezwyciężona przez stulecia. Upał południa, pył, parzący oddech. Kolumna porusza się drogą wyłożoną kamieniem jeszcze za Augusta. Z przodu chorążowie z orłem legionu, z tyłu wozy z prowiantem. Nazywają ich muli, mułami, ale to nie zwierzęta. Tak legioniści między sobą nazywali siebie nawzajem, ponieważ każdy niósł swój ciężar niczym zwierzę. Na ramionach zbroje, na plecach worek ziarna. To była istota rzymskiego żołnierza. Nie tylko wojownik, ale i tragarz własnej armii. Zgodnie z ustawą Mariusza, koniec drugiego wieku przed naszą erą, każdy legionista był zobowiązany do noszenia ze sobą zapasu ziarna na cztery dni. To nie przypadek. Reforma Mariusza przekształciła armię z tymczasowego pospolitego ruszenia w profesjonalną siłę. Wraz z mieczem żołnierz otrzymał odpowiedzialność za własne wyżywienie. I właśnie wtedy puls stała się nie tylko pożywieniem, ale symbolem samodzielności wojownika. Nie czekał na zaopatrzenie, niósł je na sobie. Termin sarcina oznaczał pełny ekwipunek marszowy legionisty. Broń, naczynia, kocioł i worek z ziarnem. Całkowita waga osiągała czterdzieści kilogramów. Do armii trafiali tylko ci, którzy mogli wytrzymać takie obciążenie. Nie przypadkiem dowódcy mówili, siła legionu tkwi nie we włóczniach, lecz w nogach. I to nie metafora. Polibiusz wprost pisał, że rzymska wytrzymałość zadziwiała wrogów bardziej niż ich miecze.
Kasza puls była w centrum tego systemu. Rano jedli ją na zimno, wieczorem gotowali świeżą. Bez chleba, bez oleju, bez wina. Czasem, gdy zaopatrzenie się poprawiało, dodawano trochę słoniny wieprzowej lub czosnku, ale częściej nic. Ta skromność czyniła organizm oszczędnym, ciało silnym, a wolę twardą. Tacit zauważał, im prostsze pożywienie, tym wolniej umiera wojownik. Wyobraź sobie, pod wzgórzem Marsa, gdzie w starożytności znajdował się obóz szkoleniowy, młodzi rekruci po raz pierwszy gotowali swoją kaszę. Dym szczypał w oczy, a obok centurion chrypliwym głosem tłumaczył, jak rozetrzeć ziarno, ile wody dodać, jak nie rozgotować. Błąd kosztował jedzenie na cały dzień. Ta umiejętność stawała się częścią ich wojskowego szkolenia, na równi z fechtunkiem i musztrą. Smak tej kaszy to smak rzymskiej wytrzymałości. Nie słony, nie pikantny, a głuchy i gęsty, jak samo życie wojskowe. Archeolodzy znaleźli w izraelskiej twierdzy Masada resztki naczyń legionistów. Na dnie misek ślady przypalonego ziarna, ślady oleju, rzadkie drobinki soli. Nawet tam, wśród piasków i kamieni, Rzymianie nie zmieniali swojej tradycji. Symbolika puls wykraczała daleko poza jedzenie. W armii mówiono, kto je kaszę, służy Rzymowi, kto żąda chleba, służy sobie. I to nie tylko fraza. W społeczeństwie, gdzie ucztami rządzili patrycjusze, a lud otrzymywał darmowy chleb, annona, legioniści przeciwstawiali się miejskim mieszkańcom. Jedli to, co czyniło ich częścią maszynowego mechanizmu imperium. Archeologiczne dane z obozu pod Karche, współczesna Turcja, pokazują, że w miejscach, gdzie odbywały się ciężkie wyprawy, legioniści często zastępowali orkisz jęczmieniem. Ten wariant nazywano puls hordeacea. Jęczmień był grubszy, ale dawał więcej energii. Historyk Wegecjusz pisał, że nawet kara za przewinienie czasem polegała na przeniesieniu na jęczmienny racjon. Czyli nawet ziarno stawało się miarą dyscypliny, nagrodą lub karą. Ale dyscyplina nie znosiła człowieczeństwa. W listach legionistów znalezionych na drewnianych tabliczkach w Windolandzie na północy Brytanii spotyka się linijki. Wyszli soli i oleju. Tutaj nasza kasza jest mdła jak trawa. To głos żywego człowieka, zmęczonego obozową prostotą, ale mimo wszystko kontynuującego przestrzeganie zasad. Zmysłowy świat rzymskiego obozu był wyjątkowy. Zapach dymu, chrzęst prażonych ziaren, posmak kwaśnej posca, dzwonienie łyżek o brąz. Wszystko to dźwięki imperium w marszu. Nie triumfalne trąby, lecz cichy szelest jedzenia, ugotowanego w ciszy. Ponieważ właśnie to zasilało rzymską maszynę wojny. Współczesne badania pokazują, że racjon legionisty, oparty na orkiszu i jęczmieniu, zapewniał nie tylko kalorie, ale i równowagę minerałów, niezbędnych przy wysokich obciążeniach. Żadnych przypadków. Wszystko przemyślane.
Nawet prostota miała strategiczny sens. Ziarno nie psuło się, nie wymagało oleju, nie zależało od polowań ani dostaw. Jednak ten racjon nie był wieczny. Z rozwojem imperium i pojawieniem się nowych prowincji do diety zaczęły przenikać egzotyczne składniki. Soczewica, ciecierzyca, oliwa z oliwek. Zmieniało się nie tylko jedzenie, ale i sam duch armii. Z pojawieniem się obfitości przyszła słabość, mówili starzy centurionowie. I kiedy imperium rozciągnęło się od Hiszpanii do Syrii, wielu zadawało sobie pytanie, czy armia przyzwyczajona do sytości zdoła wytrzymać te same próby, co jej przodkowie, których karmił sam Orkisz? Odpowiedź na to pytanie zacznie się ujawniać w następnym przełomowym momencie historii, kiedy pożywienie legionisty stanie się lustrem upadku imperium, kiedy kociołek z kaszą przestanie być symbolem siły i zamieni się w przypomnienie o tym, jak łatwo sytość zabija dyscyplinę. Wiatr gna piasek po obozie, słońce chyli się ku zachodowi, a na tle płonącego nieba migoczą mosiężne kociołki. Imperium nie jest już tym samym. Teraz legioniści jedzą nie tylko orkisz, ale i chleb, mięso, oliwę z oliwek. Ich dieta stała się bogatsza, ale właśnie w tym bogactwie kryje się rysa, o której wtedy nikt nie podejrzewał. Historyk Tacyt pisał, że rozpasanie zaczyna się od jedzenia. I rzymska armia krok po kroku wkraczała w epokę komfortu, która pewnego dnia osłabi ją do podstaw. Po reformach Augusta dieta legionisty została ujednolicona według prowincji. Na północy jęczmień, w Afryce pszenica, w Syrii mieszanka ziaren i fasoli. Według obliczeń historyka Goldsworthy'ego dzienna norma wynosiła około dziewięćset gramów ziarna, trzydzieści gramów oliwy i trochę sera. Czasami dodawano mięso lub ryby, jeśli pozwalały na to zapasy, ale puls militaris pozostawała obowiązkowa. Bez niej nie rozpoczynał się żaden dzień. Termin culina castrensis oznaczał polową kuchnię legionu. Jej urządzenie było ściśle uregulowane. W każdym obozie z dziesięciu namiotów, kontubernia, jeden dół był przeznaczony na wspólne ognisko. W nim zawsze palił się ogień. Ten ogień przenoszono z obozu do obozu i dlatego mówiono, że rzymska armia niesie swój żar przez całą ziemię. Na nim gotowano kaszę, suszono chleb, gotowano posca. Nawet w górach Armenii czy na pustyniach Egiptu, gdzie brakowało drewna, legioniści szukali wielbłądziego nawozu, byle tylko nie dopuścić do zgaśnięcia płomienia kuchni. Ale wraz z rozszerzaniem się imperium do armii zaczęli przybywać rekruci z odległych prowincji – Galowie, Germanie, Iliryjczycy. Przynosili ze sobą swoje smaki. Jedni dodawali do kaszy miód, inni czosnek, trzeci nawet kawałki wędzonego mięsa. Stopniowo jedzenie traciło dawną surowość.
Archeolodzy znaleźli w twierdzy Dura Europos nad Eufratem resztki garnków, w których wraz z orkiszem odkryto ślady przypraw – kolendry, pieprzu, a nawet sezamu. Oznacza to, że nawet na wschodnich granicach imperium rzymska kasza nie była już taka sama. Przekształcała się w wielowymiarowy symbol imperialnej różnorodności. Ale coś w tej różnorodności niepokoiło starszych oficerów. Legaci pisali w raportach, że żołnierze stali się bardziej wymagający, częściej skarżyli się na jakość prowiantu. Kiedyś Rzymianin mógł przeżyć na samym orkiszu i occie, teraz zaś wojownicy żądali oleju, chleba, wina. W dyscyplinie pojawiła się rysa. Centurion wychowany w starych tradycjach mówił rekrutom: imperium zginie nie od miecza, lecz od żołądka. Jednak nie można powiedzieć, że armia po prostu się rozluźniła. Nowe dania czasem ratowały życie. W gorącym klimacie Syrii i Egiptu żołnierze zaczęli mieszać kaszę z daktylami i miodem, tworząc szybko przyswajalne pożywienie podobne do współczesnego batonu energetycznego. Ten wariant nazywano puls dulcis, słodka kasza. Archeologiczne dane potwierdzają jej istnienie. W Antiochii znaleziono naczynie z resztkami ziaren i skarmelizowanych owoców, datowane na drugi wiek naszej ery. Ale główna różnica nowej epoki polegała na tym, że kasza przestała być równa dla wszystkich. Bogaci centurionowie kupowali dodatkowe produkty, a prości legioniści jedli to, co dawało zaopatrzenie. Jedzenie znowu stało się wskaźnikiem statusu i w tym Rzym wracał do starych nawyków, od których kiedyś odstąpił. Termin annona militaris, państwowa norma zaopatrzenia armii. Imperium teraz zapewniało ziarno centralnie, wysyłając statki z prowiantem z Egiptu i Sycylii. Ale zależność od dostaw obracała się w katastrofę, jeśli łańcuch dostaw się rwał. Kiedy za cesarza Septymiusza Sewera zbuntowały się wojska na wschodzie, legiony tygodniami jadły tylko resztki starego ziarna, skwaśniałego w ładowniach statków. W rozpaczy żołnierze wrócili do starej puls, ugotowanej na dymnych ogniskach z zwęglonych ziaren. Ta prosta żywność ponownie ich uratowała. Ironia losu. W momentach kryzysu imperium przetrwało właśnie dzięki temu, od czego próbowało odejść, do swojej kaszy, szorstkiej i uczciwej, jak sama dyscyplina wojskowa. Kiedy drogi były zniszczone, kiedy magazyny płonęły, tylko ta mieszanka ziarna i wody utrzymywała armię na nogach. Ale w tej trwałości krył się również cień przyszłej porażki. Im dalej Rzym oddalał się od swoich korzeni, tym większa rosła przepaść między tymi, którzy pamiętali smak orkiszu, a tymi, którzy przyzwyczaili się do sytości. W późnym imperium legioniści już nie zawsze gotowali puls sami, tym zajmowali się obozowi słudzy, a wraz z tym zanikało to, co najważniejsze – osobiste zaangażowanie w własne przetrwanie.
Dopóki imperium rosło, kasza puls pozostawała jego sercem, ale kiedy płomienie ognisk w obozach zaczęły rzednąć, a łyżka żołnierza nie dotykała już jego kociołka, coś wewnątrz rzymskiej armii zaczęło powoli umierać. I w momencie, gdy wrogowie podeszli do Renu, nikt już nie pamiętał, jak smacznie pachniał orkisz ugotowany na zimnym wietrze. Zapach siły, której już nie było. Matowe płomienie ognisk odbijają się na hełmach. Wieczór, trzecie stulecie naszej ery. Imperium już pęka w szwach. Na północy naciskają Germanie, na wschodzie powstają Persowie, wewnątrz zamęt i głód. Ale nawet teraz, gdy porządek się wali, legioniści wciąż wyciągają ziarno z worków. Czasy się zmieniły, ale rytuał pozostał. W starym kociołku znowu kipi kasza. Pachnie dymem, popiołem i wypaloną ziemią. Smakiem wojny i końca. Ci, którzy wtedy służyli na granicach, nie byli już Rzymianami w starym sensie. Wśród nich Syryjczycy, Iliryjczycy, Galowie. Imperium stało się mieszaniną narodów, ale pożywienie pozostało wspólne. Archeologiczne dane z obozów nad Dunajem i Renem pokazują, w czwartym wieku naszej ery żołnierze nadal jedli mieszankę zbożową, podobną do starożytnej puls. Tylko teraz znajdują w niej ślady fasoli i soczewicy, tanie zamienniki orkiszu, którego zaczęło brakować. Samo jedzenie odzwierciedlało ubóstwo epoki. Termin panis militaris oznaczał chleb wojskowy, który pojawił się w późniejszych wiekach imperium. Pieczono go w ruchomych piecach wykonanych z gliny i brązu. Był twardy jak kamień i długo się nie psuł, ale żeby go upiec, potrzebny był czas, drewno, mąka. Kiedy tego brakowało, legioniści znowu wracali do kaszy. Tak puls stała się symbolem nie tylko wytrzymałości, ale i upadku. Historycy spierają się, kiedy dokładnie zniknął ten starożytny rytuał. Jedni mówią, że za Konstantyna Wielkiego armia ostatecznie przeszła na chleb. Inni, że w odległych garnizonach na granicach kaszę gotowano jeszcze przez stulecia. Ale wszyscy zgadzają się co do jednego. To właśnie proste pożywienie pomagało przetrwać w najciemniejszych czasach. Nawet gdy imperium traciło miasta i legiony, ziarno pozostawało ostatnią nadzieją. Wyobraź sobie późny rzymski obóz w deszczu. Błoto chlapie pod nogami, namioty obwisły, wojownicy stoją owinięci w wełniane płaszcze. Przy ognisku kipi kociołek, a obok centurion, stary, z bliznami na twarzy. W milczeniu miesza kaszę. Młodzi żołnierze, półgłodni, patrzą na niego i nagle wypowiada: dopóki kasza się gotuje, Rzym żyje. To nie hasło, lecz prawda, myślę, że te obozowe kuchnie to ostatnia historia Rzymu, ostatni język imperium zrozumiały dla wszystkich.
Według różnych źródeł ostatnia wzmianka o Puls Militaris pojawia się w listach legionisty z Tebaidy, Egipt, około czterysta sześćdziesiątego roku. Skarży się on, że dostawy ziarna nie docierają, a żołnierze gotują ziarna z pyłem, jak nasi dziadowie za czasów Kamillusa. W tym zdaniu most przez sześć wieków. Ten sam smak, to samo zmęczenie. Termin annonae w późnym imperium oznaczał już nie tylko zaopatrzenie, ale i podatek. Ziarno było pobierane z prowincji dla armii. Prowadziło to do powstań, do ucieczki chłopów. Aby wyżywić legiony, imperium niszczyło własne pola. I znowu w kociołkach kipi kasza, ale teraz pachniała nie zwycięstwem, lecz głodem. Archeologiczne ślady tego upadku są szczególnie wyraziste. W dawnych obozach pod Ratyzboną i Nikopolem znajdują resztki ognisk, gdzie zamiast ziarna przepalone łodygi pszenicy i zwęglone fasole. Oznacza to, że legioniści gotowali wszystko, co mogli znaleźć. Tam, gdzie kiedyś kipiła gęsta puls, teraz bulgotała brudna lurka. Ale nawet w tej rozpaczy zachowało się coś majestatycznego. Wojownicy nadal dzielili jedzenie porówno. Zasada contubernium, towarzystwa, żyła w nich. Dziesięciu ludzi na jeden namiot, jeden kocioł dla wszystkich, jedna łyżka krążąca w kółko. To było ostatnie, co pozostało ze Starego Rzymu. Poczucie braterstwa scementowane nie przysięgą, lecz łyżką kaszy. Kiedy Imperium Zachodniorzymskie upadło w czterysta siedemdziesiątym szóstym roku, ostatni legion pod dowództwem Orestesa stał jeszcze w północnych Włoszech. W kronikach mówi się, że w przededniu ich kapitulacji żołnierze jedli gotowane ziarno bez oleju. Ta sama kasza, od której zaczął się Rzym, okazała się również jego ostatnim daniem. W tym jest straszna symetria. Od orkiszu, który jadł chłop Romulusa, do jęczmienia, który gotowali żołnierze ostatniego legionu, minęło prawie pięć stuleci. Ale istota pozostała. Proste jedzenie jednoczące ludzi trzymających szyk nawet wtedy, gdy świat się wali. A jednak, jakkolwiek paradoksalnie, właśnie ta prostota przetrwała imperium. Chłopi, barbarzyńcy, mnisi, wszyscy oni przejęli ten rzymski sposób przygotowywania ziarna. Tak puls przekształciła się w protoplastkę europejskich kasz, zup, nawet włoskiej polenty. Ale w niej nadal żyje duch tej samej siły, cierpliwej, gorącej, milczącej. A gdzieś pod warstwą ziemi, wśród ruin obozów legionowych, archeolodzy wciąż znajdują ślady tych starożytnych kociołków. I jeśli przyłożyć do nich dłoń, wydaje się, że można poczuć resztkę ciepła. Ciepło rąk, które budowały imperium i karmiły je z jednej prostej miski.
Lecz w tym cieple kryje się pytanie, które przetrwało wieki. Co uczyniło tych ludzi niezwyciężonymi? Miecz czy kasza, którą dzielili się przy ognisku? Odpowiedź tkwi w ostatnim rozdziale tej historii, gdzie rzymska kasza przekształca się z wojskowej konieczności w symbol ludzkiej wytrzymałości, zrozumiały i dziś. Gdy runął Rzym, wydawało się, że wraz z nim zniknie i wszystko, co utrzymywało jego świat. Lecz puls przetrwała. Przeszła do kuchni klasztornych, gdzie mnisi przygotowywali kaszę biednych, mieszankę ziaren i wody, niemal dokładną kopię legionowego dania. Przez wieki ten przepis stał się częścią chłopskiej Europy. We Włoszech polenta, we Francji bouillie, w Hiszpanii gachas. Wszystkie one odzwierciedlenie jednego starożytnego smaku, odziedziczonego po armii, która podbiła świat. I w tym tkwi dziwna sprawiedliwość. Imperium zniknęło, lecz jego pożywienie pozostało. Wszakże istota Rzymu nie tkwiła w marmurze forów i nie w zbrojach legionistów, lecz w nawyku dzielenia się ostatnim między równymi. Tam, gdzie kipi kasza, tam żyje porządek, choćby nawet bez sztandarów i orłów. Dziś archeolodzy nazywają puls pokarmem wytrwałości. W każdym znalezionym odłamku, w każdym ziarenku, które przetrwało dwa tysiące lat, świadectwo tego, że siła imperium tkwiła nie tylko w mieczach, lecz w zdolności przetrwania. Rzym upadł, ale jego kasza nie. I być może to właśnie ona, jego prawdziwe dziedzictwo. Gorąca, prosta, nie wymagająca niczego poza cierpliwością i ogniem. Tak kończy się historia, która zaczęła się od ziarna, upuszczonego w pył italskiego pola. Ziarna, z którego wyrosło imperium, zdolne wyżywić i obronić siebie. Gdy zniknęły legiony, płomień ognisk nie zgasł. Przeszło do ludzkiej pamięci, tam, gdzie prosta żywność staje się symbolem wiecznej wytrwałości.